Country Colors. Tak łagodny jak sama natura. Jedyny szampon koloryzujący, który zawiera naturalny wosk pszczeli i proteiny pszenicy. Aby twoje włosy mogły jaśnieć zdrowym blaskiem. Poli Country Colors. Najpiękniejsze kolory natury.
Schwarzkopf. Przede wszystkim piękne włosy.
31 grudnia 1998 roku świadectwa udziałowe stracą ważność. Nie czekaj na ostatnią chwilę. Możesz sprzedać świadectwo na wolnym rynku. Możesz zamienić je na akcje NFI lub podarować bliskiej osobie. Już czas. Program powszechnej prywatyzacji. Broszurę informacyjną znajdziesz na poczcie.
Zdrowa skóra, mocne paznokcie i włosy. Wyciąg ze skrzypu polnego z witaminami.
Ten stół jest z nami od lat.
I tyle przeszedł. Remont mieszkania.
Zabawy dziecka.
Drewniane meble mają swoją historię. Pronto z woskami i składnikami czyszcząco-pielęgnującymi zapewni im długą przyszłość. Pronto Classic czyści i chroni drewno.
A teraz promocja. Kupując dwa Pronto Classic w zestawie, otrzymasz w prezencie Pronto przeciw kurzowi.
Jogobella, Jogobella, to doznanie ekstra dużego owocu. Jogobella, Jogobella, to rozkosz ekstra dużego owocu. Jogobella, Jogobella, weź sobie tą owocową rozkosz.
Jogobella firmy Zott to jogurt z ekstra dużymi kawałkami owoców.
E4 na E5.
Wieża B2 bije B7.
Skoczek G8 na F6. Szach.
Goniec H4 na F6. Też szach. I mat.
Stworzony tak, aby mógł się nim cieszyć każdy, bez względu na to, kim jest i co robi. Najnowocześniejszy system telefonii komórkowej Idea. W każdej chwili twojego życia 1000 spraw. Jedna idea.
Oto nowa siła, dzięki której twoje włosy będą lśnić. Odkryj Fructis z Laboratoire Garnier Paris.
Pierwszy wzmacniający szampon z aktywnym koncentratem z owoców.
Fructis z Laboratoire Garnier to działa!
Koncentrat witamin i kwasów owocowych wnika w głąb włosów, wzmacniając je.
Sprawia, że są dwa razy silniejsze.
I naprawdę bardziej lśniące.
Fructis. Włosy lśnią ze wszystkich sił. Fructis.
Szampon nowej generacji gwarantowany przez Laboratoire Garnier Paris.
Ładny, prosty haft. Ładne i proste hafty krzyżykowe to wyjątkowa kolekcja pięknych i łatwych do wykonania wzorów i oryginalnych pomysłów. Z numerem drugim specjalna okładka. Ładne i proste hafty krzyżykowe.
Już w kioskach.
Sponsorem serialu jest producent Koryzalii, leku homeopatycznego przeciw katarowi.